Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jakub był ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus, zwany Chrystusem. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Oto słowo pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Szczęśliwy, kto sobie patrona Józefa ma za opiekuna. Niechaj się niczego nie boi, bo święty Józef przy nim stoi, nie zginie. Gdy mi jest Józef ulubiony, obrońcą od każdej złej strony, on mnie z swej nie puści opieki i zginąć nie da mi na wieki po zgonie. Umiłowani w Chrystusie siostry i bracia, te słowa pieśni o świętym Józefie myślę, że są nam znane. One nam przypominają o tym, kim jest dla nas święty Józef, że jest naszym opiekunem, tym, który powoduje, że nie musimy się niczego obawiać, tym, który nas przeprowadzi przez życie aż do momentu śmierci, abyśmy mogli potem być w niebie. Święty Józef, opiekun, obrońca, wielki patron. Moi drodzy, to zaproszenie dzisiaj do Was, tak można początek taki trochę osobisty wątek, jakoś było dla mnie czymś szczególnym, jakimś takim szczególnym znakiem, żeby sobie przypomnieć o świętym Józefie. Też w tych dniach niedawno był wyświetlany film Opiekun o świętym Józefie, który też oglądałem i który pokazywał wiele świadectw, jak ci, którzy zawierzali się świętemu Józefowi, wygrywali. Znaki troski świętego Józefa dla tych, którzy się do niego modlili.
Także jakoś uświadomiłem sobie taką codzienność moją, że przy drzwiach mojego mieszkania w seminarium stoi duża figura świętego Józefa, którą mijam kilka razy dziennie. Natomiast nie zwracając na to uwagi. A to też jakiś szczególny znak dla mnie, tak dosłownie, że Józef pilnuje mojego mieszkania, pilnuje mojego życia. I to dla mnie, ale też myślę dla każdego z nas, ten dzisiejszy dzień jest okazją, żeby na nowo odkryć świętego Józefa, zawierzyć mu swoje życie, na nowo oddać mu się w opiekę, aby wspierał na tej drodze wiary, ufności, na drodze zawierzenia i miłości. Jakoś szczególnie w tych dniach, które przeżywamy, ważne dla mnie stało się dzisiaj, żeby jakoś myśmy zwrócili uwagę na to, że święty Józef jest opiekunem Kościoła Świętego. Tak się do niego zwracamy w litanii. Jest patronem Kościoła Powszechnego. Jest nim, bo był opiekunem Jezusa i Maryi, których powierzył i zawierzył mu Bóg. Jak mówił papież Franciszek, rozpoczynając dziesięć lat temu swój pontyfikat właśnie w uroczystość świętego Józefa, Józef jest opiekunem, bo umie słuchać Boga. Pozwala się prowadzić Jego wolą i właśnie z tego względu jest jeszcze bardziej troskliwy o powierzone mu osoby. Potrafi realistycznie odczytywać wydarzenia, jest czujny na to, co go otacza i potrafi podejmować najmądrzejsze decyzje. Jest opiekunem, bo umie słuchać. Kiedy wsłuchujemy się też my dzisiaj w to Boże Słowo, które Kościół nam daje na ten dzisiejszy piękny dzień, to możemy odkrywać piękno i wielkość świętego Józefa. Mamy to porównanie dzisiaj w tej liturgii Dawida i Józefa. Dawid, wielki król, i Józef, jeszcze większy. Określany jest przez anioła synem Dawida. Obaj mieli swoje plany, dobre plany. Chcieli zbudować dom. Dawid chciał zbudować świątynię, dom dla Boga. Święty Józef chciał zbudować dom dla swojej rodziny, dom rodzinny. I w te ich plany wkracza Bóg i mówi, to ja zbuduję dom. Przewraca ich plany. Dawid otrzymuje obietnicę, że jego potomstwo będzie trwało na wieki, ale jego syn zbuduje świątynię, a Józef ma trudniejsze zadanie. Ma stać się opiekunem Bożego Syna.
Potem drugie czytanie pokazuje nam Abrahama, ale tak na dobrą sprawę, czytając to, słuchając tego słowa o Abrahamie, ono się pięknie odnosi wręcz dosłownie do świętego Józefa. Obaj wielcy mężowie i świadkowie wiary i sprawiedliwości, dwaj wielcy patriarchowie. Uwierzył nadziei wbrew nadziei. Jakże mocno to słowo wypełniło się w życiu świętego Józefa. Kiedy po ludzku wszystko było na nie, on uwierzył nadziei. Oparł się na nadziei płynącej z Boga, tak jak ojciec wiary Abraham. I dobrze nam znany fragment Ewangelii, który pokazuje moment zwiastowania Józefowi, że w Maryi począł się Boży Syn, że z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Józef jest przedstawiony jako sprawiedliwy, wierny Bogu, też zatroskany o Maryję, której nie chciał narazić na zniesławienie, bo sytuacja była poważna, dobrze to wiemy, że Maryja spodziewająca się dziecka, no byłaby oskarżona o jakąś niewierność, o cudzołóstwo, mogło grozić jej ukamienowanie wręcz. I można się zastanawiać, dlaczego Józef chciał ją oddalić. Niektórzy przypuszczają, że może Maryja powiedziała mu, że to jest dziecko poczęte z Ducha Świętego. I może Józef miał jakąś obawę, czy on potrafi podjąć to zadanie, żeby być opiekunem Bożego Syna, Mesjasza. I wtedy wkracza we śnie Bóg. Święty Józef słyszy Boże Słowo i idzie za nim. To jest bardzo ważna odpowiedź, którą udziela Józef. Dobrze wiemy, jak ważna była odpowiedź Maryi w momencie zwiastowania. Tak samo bardzo ważna tutaj była odpowiedź Józefa, chociaż nie słyszymy jego słowa, ale odpowiedział czynem, bo wypełnił to, co powiedział mu anioł. Uznał Jezusa za swojego syna, nadał mu imię. I to też było bardzo ważne, bo gdyby Jezus urodził się jako nieślubne dziecko, nie mógłby tak funkcjonować jak dziecko pochodzące z małżeństwa. Nie mógłby tak może rozwinąć swojej działalności. Byłby jakoś odrzucony, odpychany, bo był nieślubny, byłby nieślubnym dzieckiem. To takie byłby uznany.
Bóg szanuje ludzką wolność. Szanował wolność Maryi, oczekiwał na jej odpowiedź i szanował wolność Józefa, oczekując na jego odpowiedź. Tak, uzdalnia tych, których powołuje, przygotowuje ich do tego zadania, ale nie zabiera ludzkiej wolności, bo chce, żeby to była odpowiedź wolna, pełna miłości i odpowiedzialności. W dalszych opisach Ewangelii według świętego Mateusza słyszymy o kolejnych interwencjach Anioła Pańskiego we śnie. I Józef idzie za tym, co mówi Bóg, aby ratować i chronić Jezusa i Maryję. Zawsze czyni tak, jak Bóg mu mówi przez anioła. I tak troszczy się o święty Kościół. Święty Józef jest opiekunem Kościoła, bo Kościół to ciało Chrystusa. Opiekuje się Kościołem, bo przecież figurą Kościoła, obrazem, wzorem jest Maryja Panna. Kontynuuje tę swoją misję, którą zlecił mu Bóg. Opiekuje się Kościołem, czyli każdym z nas, pasterzami, kapłanami, rodzinami, osobami starszymi, młodszymi, wszystkimi, którzy są dziećmi Boga, w tych większych sprawach i w tych codziennych. Jakże wiele jest świadectw, przykładów tej opieki świętego Józefa. Moi drodzy, ja tylko chciałem przypomnieć jedno z takich, które jakoś mnie mocno dotknęło. To jest znana historia, na pewno wielu z was ją słyszało, ale warto sobie ją przypomnieć, też właśnie w kontekście opieki Józefa nad Kościołem Bożym. Chodziło o czas wojny, o księży więzionych w obozie koncentracyjnym w Dachau. To był obóz, w którym było prawie trzy tysiące duchownych, blisko tysiąc osiemset z nich to byli księża z Polski. Jak to w obozie koncentracyjnym, był to straszny czas, tortury, jakieś eksperymenty medyczne, znęcanie się nad tymi więźniami. Bardzo wielka krzywda, tragedia. Księża wspierali się jeszcze wcześniej w Sachsenhausen, zanim byli niektórzy przeniesieni do Dachau, powierzyli się świętemu Józefowi. Ale już pod koniec wojny w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku powrócono do aktu zawierzenia się świętemu Józefowi. Odprawiono nowennę do świętego Józefa jako modlitwę o ocalenie ojczyzny, rodziny i samych siebie. Prosili o cud wyzwolenia. Zakończyli tę nowennę dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku i oddali się w opiekę świętemu Józefowi.
Nie wiedzieli o tym, że już był wydany rozkaz tajny, który zaplanował likwidację obozu i żaden więzień nie miał przeżyć. dwudziestego dziewiątego kwietnia o dwudziestej pierwszej miał wybuchnąć pożar, który miał być znakiem dla dywizji S S stacjonującej niedaleko, która miała wkroczyć do obozu i zrównać go z ziemią i zabić ponad trzydzieści tysięcy więźniów. I co się stało? Tego dwudziestego dziewiątego kwietnia o siedemnastej, cztery godziny przed realizacją tego planu, pojawił się mały oddział amerykańskich żołnierzy. Ktoś z niemieckich strażników zaczął strzelać, rozpętała się walka i obóz został zdobyty. Więźniowie też wybiegli, odważyli się i zostali wyzwoleni. Dla księży stało się jasne, że ocalenie zawdzięczają wstawiennictwu świętego Józefa. Gdy zostali wyzwoleni, odmówili Ojcze Nasz, odśpiewali Te Deum. W dniu wyzwolenia było ośmiuset pięćdziesięciu sześciu kapłanów w obozie. To jeden z wielu przykładów owocności zawierzenia świętemu Józefowi. I Kościół to nam pokazuje. Właśnie jak słyszeliśmy we wprowadzeniu, w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku błogosławiony papież Pius dziewiąty ogłosił świętego Józefa patronem Kościoła Powszechnego. Na pamiątkę tego wydarzenia po stu pięćdziesięciu latach papież Franciszek ogłosił rok świętego Józefa, który przeżywaliśmy tak niedawno. Ale i wcześniej, jeszcze Leon trzynasty w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku napisał encyklikę o świętym Józefie, Quaquam Pluries, a w stulecie tego, tej encykliki święty Jan Paweł drugi napisał adhortację Redemptoris Custos. To tylko takie fragmenty, czy jedne z wielu znaków, jak Kościół pokazuje nam świętego Józefa przez posługę Ojca Świętego. Moi drodzy, papieże wskazywali w tym swoim nauczaniu, w tych dokumentach, że potrzeba orędownictwa świętego Józefa, pociągle pojawiają się zagrożenia, pojawiają się nowi Herodowie, którzy zagrażają człowiekowi, zagrażają mężczyznom i kobietom, zagrażają rodzinom. I potrzeba jego orędownictwa i w tych sprawach, ale też i w misji ewangelizacyjnej Kościoła. Jest opiekunem Kościoła Świętego, którego tak bardzo potrzebujemy dzisiaj, kiedy widzimy ten atak na Kościół poprzez atak na Ojca Świętego, świętego Jana Pawła drugiego. Bo to niewątpliwie jest atak i to nie chodzi o to, że ktoś nam będzie zarzucał, że Kościół znowu jest oblężoną twierdzą. To nie o to chodzi. Jesteśmy otwarci dla innych.
Jesteśmy też otwarci na jakąś krytykę, poszukiwanie prawdy, ale to, co się dzieje, nie ma nic wspólnego z poszukiwaniem prawdy. Uderzenie w fundamenty, w autorytet świętego Jana Pawła drugiego, w jego świętość, niezaprzeczalną. Ale my powierzamy też to wszystko świętemu Józefowi i chcemy odpowiadać tak jak on, wsłuchując się w głos Boga, odpowiadając zawierzeniem, miłością, modlitwą, pójściem za głosem Bożego Słowa. Jemu chcemy też zawierzać rodziny, małżeństwa, młodzież, dzieci, bo też widzimy, jak wielki atak jest i na to, żeby nas bronił, ale też i pokazywał drogę, co robić, aby pokazywać ten wielki Boży plan miłości, tak jak On go odczytał i zrealizował. Dlatego idźmy do Niego w tych naszych codziennych sprawach, troskach. Papież Franciszek ma taki zwyczaj, że koło jego mieszkania z kolei leży figurka świętego Józefa Śpiącego, też pewnie znana dla wielu z was. I on tam pod tą figurkę kładzie karteczki z różnymi intencjami i z cierpliwością czeka na odpowiedź świętego Józefa. Oczywiście to można traktować magicznie, ale to nie jest magia. To jest wiara, to jest zawierzenie. My to, co dla nas ważne, oddajemy świętemu Józefowi, żeby on nas wspierał i nam pomagał. Czyńmy tak w naszych modlitwach. Pamiętajmy o nim i przez niego w codziennej modlitwie o naszych sprawach. Bądźmy blisko, coraz bliżej świętego Józefa, zawierzając mu Kościół, Ojca Świętego, pasterzy, wszystkich wiernych, abyśmy na wzór świętego Józefa i razem z nimi, z Maryją, słuchali Boga i czynili według Jego słowa, idąc tą drogą, abyśmy doszli do nieba. Amen.